Europa się budzi. W centrum kontynentu rozgrywa się polityczne trzęsienie ziemi. Polska, Czechy i Węgry oficjalnie odwracają się od Brukseli. Bunt, o którym mówiono od lat, właśnie stał się rzeczywistością. Dziś rano w Warszawie prezydent Polski Karol Nawrocki ogłosił decyzję, której najbardziej obawiano się w stolicach zachodniej Europy. Polska dołącza do nowej rzeczywistości europejskiej, opartej na narodach, nie biurokracji. W swoim przemówieniu podkreślił, że nadszedł czas, by Europa służyła ludziom, a nie instytucjom. To oświadczenie pojawiło się zaledwie kilka godzin po historycznym spotkaniu Viktora Orbana z Donaldem Trumpem w Waszyngtonie. Węgry i Stany Zjednoczone zawarły porozumienie o współpracy w zakresie energii, handlu i bezpieczeństwa. Wbrew żądaniom Brukseli, Orbán nie został objęty żadnymi sankcjami. Waszyngton nie każe, proponuje partnerstwo. Podczas przemówienia Nawrocki pochwalił odwagę Węgrów i potwierdził, że Polska, Czechy i Węgry stoją dziś ramię w ramię, tworząc nowy głos Europy Środkowej. Głos suwerenności, godności i dumy narodowej. W Pradze nowy rząd otwarcie odwraca się od ślepego posłuszeństwa wobec Brukseli, domagając się prawa do własnej drogi. W Budapeszcie Orbán od lat odmawia sankcji wobec Rosji i bronienia cudzych interesów kosztem własnego narodu. Dziś już nikt się z niego nie śmieje, dziś go naśladują. A w Warszawie narasta napięcie. Prezydent Nawrocki ogłosił, że 11 listopada weźmie udział w Marszu Niepodległości. To decyzja symboliczna. Przez lata przywódcy unikali tego wydarzenia, nazywając je zbyt patriotycznym, zbyt zwykłym. Tym razem głowa państwa pójdzie wśród ludzi, a nie ponad nimi. Stanę z każdym Polakiem, który kocha tę ziemię, powiedział. Te słowa poruszyły miliony. Marsz, który przez lata był marginalizowany, teraz stanie się jednym z największych wydarzeń patriotycznych w Europie. Tymczasem w Brukseli rośnie strach. Korytarze Komisji Europejskiej, niegdyś pełne pewności siebie, dziś tętnią niepokojem. Uścisk dłoni Trumpa z Orbanem zmienił układ sił. Przez lata sądzono, że groźby, sankcje i moralne kazania wystarczą, by utrzymać Europę Środkową w ryzach. Ale ta era się skończyła. Węgry pozostają wolne od sankcji, Polska zyskuje nowego lidera, a Czechy odwracają się od polityki podporządkowania. Kostki domina zaczynają upadać. Za zamkniętymi drzwiami Bruksela planuje kontratak większa kontrola mediów, nowe restrykcje finansowe, walka z dezinformacją.
Ale jest już za późno. Ludzie w całej Europie zadają to samo pytanie. Dlaczego mamy być posłuszni biurokratom, którzy nie słuchają swoich narodów? Tymczasem świat się zmienia. W Waszyngtonie Trump jasno mówi: nie karze się narodów za to, że chronią swoje granice, należy je szanować. Europa już nie dyktuje zasad, teraz reaguje. Niemiecki przemysł, duma kontynentu, traci siły. Wysokie ceny energii, brak surowców i kryzys łańcuchów dostaw sprawiają, że fundamenty Unii zaczynają pękać. Trump ostrzega: Ameryka nie będzie już finansować europejskich iluzji. Europa zapłaci uczciwe ceny albo spotka się z cłami. Bruksela mówi o szantażu, ale rzeczywistość jest jasna, era darmowych przejazdów się skończyła. W tym nowym świecie Polska staje się symbolem zmiany. Prezydent Nawrocki rozumie, że przetrwanie wymaga odwagi. Polska handluje z Ameryką, chroni niezależność energetyczną i odmawia podporządkowania się unijnym dyrektywom gospodarczym. Europa Środkowa jednoczy się nie przeciw komuś, ale w imię prawa do bycia sobą. Bruksela może mówić o jedności, ale prawdziwa jedność rodzi się dziś na ulicach Warszawy, Pragi i Budapesztu, tam, gdzie ludzie znów czują, że Europa należy do nich.